Na tegorocznym festiwalu filmowym w Cannes Julia Ducournau prezentowała swój trzeci pełnometrażowy film, Alpha. O jego premierze mówi się niezwykle dużo, zgromadził on tłumy publiczności, która nagrodziła twórczynię owacjami trwającymi ponad jedenaście minut. To już kolejny film Ducournau, który wzbudza zainteresowanie, a po reakcjach widowni można stwierdzić, że artystka ponownie trafiła w gusta krytyków i miłośników kina. Film Alpha skupił się na losach trzynastoletniej dziewczynki, wychowywanej jedynie przez matkę. Ich codzienne życie zostaje nagle zaburzone, gdy bohaterka wraca do domu z nowym tatuażem na ramieniu. W ekranizacji występują znane nazwiska, takie jak Golshifteh Farahani, Tahar Rahim, Finnegan Oldfield i Emma Mackey, co dodaje produkcji dodatkowego blasku. Jest to dopiero trzeci film Julii Ducournau, ale z pewnością nie będzie to jej ostatni słynny projekt. Widzowie mogą kojarzyć jej wcześniejsze dzieła, które zdobyły ogromne uznanie w ostatnich latach. Mowa tutaj zarówno o filmie Mięso, powstałym w roku dwa tysiące szesnastym, który opowiadał o studentce weterynarii z niepokojącymi skłonnościami, jak i o Tytanie z roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, w którym pojawiał się motyw seryjnego mordercy. Mięso wyniosło Ducournau na światową scenę filmową, a Tytani nagrodzono Złotą Palmą, co z pewnością podniosło jej prestiż jako reżyserki. Czym jednak może zaskoczyć nas Alpha? Ducournau w swoim nowym dziele eksploruje temat horroru w połączeniu z przemocą, cielesnością, silnymi emocjami, buntem, surrealizmem oraz wrażliwością. To odważne połączenie, które z pewnością nie jest dla osób o słabych nerwach, a widzów czeka niezapomniana podróż przez zawirowania emocjonalne i wizualne. Na razie nie znamy daty polskiej premiery kinowej, co tylko zwiększa napięcie i ekscytację związane z premierą. Warto również zauważyć, że według średniej ocen polskich krytyków na Filmwebie, Alpha uzyskała wynik cztery przecinek osiem na dziesięć, lecz jest to ocena oparta na zaledwie pięciu opiniach. W związku z tym można się spodziewać szerokiej dyskusji na temat tej produkcji, co czyni ją jednym z najbardziej oczekiwanych filmów najbliższych miesięcy. Festiwal w Cannes znowu okazał się miejscem, gdzie powstają filmowe arcydzieła, a Julia Ducournau niewątpliwie jest jedną z najciekawszych postaci współczesnego kina. Jej filmy są prawdziwą podróżą w nieznane, wzbudzają lęk, zaskakują i prowokują do myślenia. Czy Alpha osiągnie takie same sukcesy jak jej poprzednie produkcje? Czas pokaże, ale jedno jest pewne. Wprowadza nas w fascynujący świat, który z pewnością poruszy niejedną duszę.